Na tej lekcji nauczysz się ustalać stopnie utlenienia. Zapraszam! Stopień utlenienia to liczba wskazująca, ile elektronów atom danego pierwiastka traci lub zyskuje przy założeniu, że łączy się on z innymi pierwiastkami chemicznymi wiązaniem jonowym. Stopień utlenienia zapisuje się przy pomocy rzymskiej cyfry, którą stawia się nad symbolem pierwiastka. Może to być wartość ujemna, którą zapisujemy z minusem, wartość zerowa lub wartość dodatnia. Uwaga, nie stawiamy przed nią plusa, ale odczytujemy ten plus, podając stopień utlenienia pierwiastka. Jony proste, czyli jony będące pojedynczymi jonami, które utraciły lub przyjęły elektrony i dzięki temu zyskały ładunek, posiadają stopień utlenienia równy ładunkowi jonu. Przykład: chlorek sodu. Mamy tu prosty jon sodu, znajdujący się na plus pierwszym stopniu utlenienia i prosty jon chlorkowy na minus pierwszym stopniu utlenienia. Typowe stopnie utlenienia poszczególnych pierwiastków można niekiedy odczytać z układu okresowego lub odnaleźć je w tablicach chemicznych. Co ważne, stopnie utlenienia stosuje się w pierwiastkach tworzących związki jonowe i cząsteczki, czyli związki połączone wiązaniami kowalencyjnymi. Stopień utlenienia ustala się na podstawie konfiguracji elektronowej atomu i jego elektroujemności. Pokażę Ci, o co chodzi na przykładzie konkretnego zadania. Ustal stopień utlenienia wapnia i chloru w chlorku wapnia CaCl2 na podstawie położenia tych pierwiastków w układzie okresowym. Wapń znajduje się w drugiej grupie i czwartym okresie. W związku z tym jego podpowłokowa konfiguracja elektronowa to 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Te dwa ostatnie elektrony to elektrony walencyjne. Z kolei chlor leży w 17. grupie i trzecim okresie, a jego podpowłokowa konfiguracja elektronowa to 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. Te 7 ostatnich elektronów to elektrony walencyjne. Porównajmy jeszcze elektroujemności obu pierwiastków. Dla wapnia będzie to wartość 1,0, a dla chloru 3,2.
W związku z tym, że elektroujemność wapnia jest niższa, odda on te dwa elektrony, a tym samym uzyska konfigurację elektronową najbliższego helowca, czyli argonu, i utworzy kation wapnia na plus drugim stopniu utlenienia o konfiguracji 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Dwa atomy chloru przyjmą po jednym elektronie walencyjnym od wapnia do podpowłoki 3p. W ten sposób uzyskają one konfigurację elektronową najbliższego helowca, czyli argonu, i powstaną dwa aniony chlorkowe na minus pierwszym stopniu utlenienia o konfiguracji elektronowej 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Zapiszmy odpowiedź. Stopień utlenienia wapnia to plus 2, a chloru minus 1. Pierwiastki chemiczne mogą przyjmować różne stopnie utlenienia w związkach chemicznych. Wszystko zależy od elektroujemności pierwiastków wchodzących w skład związku chemicznego. Wytłumaczę Ci to na przykładzie siarki. Na ujemnym stopniu utlenienia będzie ona w związku z pierwiastkiem o niższej elektroujemności, np. z potasem. Zakłada się, że siarka przyjmie od potasów łącznie dwa elektrony, by uzyskać trwałą konfigurację elektronową. Na zerowym stopniu utlenienia jest siarka w stanie wolnym, a na dodatnich stopniach utlenienia jest siarka w związkach z pierwiastkami o wyższej elektroujemności. Można to interpretować jako oddawanie elektronów. Jeśli związek chemiczny budują dwa pierwiastki, ujemny stopień utlenienia ma ten o wyższej elektroujemności. Istnieje 9 reguł ustalania stopni utlenienia pierwiastków chemicznych. Po pierwsze, pierwiastki w stanie wolnym mają zerowy stopień utlenienia. Po drugie, litowce w związkach chemicznych mają plus pierwszy stopień utlenienia, a berylowce w związkach chemicznych mają stopień utlenienia plus drugi. Wodór ma w związkach chemicznych zwykle stopień utlenienia plus pierwszy, ale w wodorkach litowców i berylowców występuje na minus pierwszym stopniu utlenienia. Tlen z kolei w związkach chemicznych ma zwykle stopień utlenienia minus drugi. Od tej reguły są wyjątki. W nadtlenkach może on mieć stopień utlenienia minus pierwszy, a w związkach z fluorem stopień utlenienia plus drugi. Fluor w związkach chemicznych występuje na minus pierwszym stopniu utlenienia.
Reguła siódma. Suma stopni utlenienia pierwiastków tworzących związek chemiczny wynosi 0. Dla przykładu kwas fosforowy 5, H3PO4. Mamy tu trzy wodory, z których każdy jest na plus pierwszym stopniu utlenienia, jeden fosfor, nie wiem jaki jest jego stopień utlenienia, więc zapiszę to jako X, i 4 atomy tlenu, a każdy z nich na minus drugim stopniu utlenienia, co łącznie, zgodnie z regułą siódmą, ma mi dać 0. Obliczyłam, że x równa się plus 5. Reguła ósma. W jonach prostych stopień utlenienia pierwiastka jest równy ładunkowi jonu. Na przykład w siarczku potasu mam jon potasu, który jest litowcem, w związku z tym znajduje się na plus pierwszym stopniu utlenienia, i jon siarkowy na minus drugim stopniu utlenienia. Reguła dziewiąta. W jonach złożonych suma stopni utlenienia pierwiastków równa się ładunkowi jonu, na przykład anion węglanowy. Nie wiem, na jakim stopniu utlenienia znajduje się węgiel, więc oznaczę to X-em. Mam tu jeszcze trzy atomy tlenu, a każdy z nich jest na minus drugim stopniu utlenienia i cały jon ma ładunek minus 2. Obliczyłam, że węgiel jest na plus czwartym stopniu utlenienia. Zadanie. Ustal stopnie utlenienia pierwiastków chemicznych w cząsteczce wodoru, siarczku wapnia, tlenku glinu 3 i kwasie azotowym 5. Zacznijmy od cząsteczki wodoru. Zgodnie z regułą pierwszą, pierwiastki w stanie wolnym mają zerowy stopień utlenienia. Siarczek wapnia. Wapń jest berylowcem, więc zgodnie z regułą trzecią występuje na plus drugim stopniu utlenienia. A stopnia utlenienia siarki nie znam, więc oznaczę go X-em. Obliczmy to. Mam jeden atom wapnia na plus drugim stopniu utlenienia plus stopień utlenienia siarki, co da mi 0, zgodnie z regułą siódmą, czyli x równa się minus 2. Tlenek glinu 3. Stopnia utlenienia glinu nie znam, oznaczę go więc x, ale wiem, że tlen występuje na minus drugim stopniu utlenienia. Czyli mam dwa atomy glinu o nieznanym stopniu utlenienia x plus 3 atomy tlenu na minus drugim stopniu utlenienia, co łącznie da mi 0. W związku z tym x równa się 3. I ostatni związek kwas azotowy 5. Wodór występuje na plus pierwszym stopniu utlenienia. Stopnia utlenienia azotu nie znam, więc oznaczę go x, a tlen znajduje się na minus drugim stopniu utlenienia.
Czyli mam tu jeden atom wodoru na plus pierwszym stopniu utlenienia, plus jeden atom azotu na nieznanym stopniu utlenienia x, plus 3 atomy tlenu na minus drugim stopniu utlenienia, co łącznie da mi 0. Obliczyłam, że x równa się 5. Zapiszmy odpowiedź. Stopnie utlenienia pierwiastków to w cząsteczce wodoru 0. Siarczek wapnia, wapń jest na plus drugim, a siarka na minus drugim stopniu utlenienia. Tlenek glinu 3. Glin jest na plus trzecim, a tlen na minus drugim stopniu utlenienia. I kwas azotowy 5. Wodór jest na plus pierwszym, azot na plus piątym, a tlen na minus drugim stopniu utlenienia. I jeszcze jedno ostatnie zadanie. Ustal stopnie utlenienia pierwiastków chemicznych w jonach magnezu, chlorkowym, amonowym i siarczanowym 6. Jon magnezu i jon chlorkowy to jony proste. Zgodnie z regułą ósmą ich stopień utlenienia jest równy ładunkowi jonu, czyli jon magnezu znajduje się na plus drugim stopniu utlenienia, a jon chlorkowy na minus pierwszym. Dwa kolejne jony to jony złożone, więc zgodnie z regułą dziewiątą suma stopni utlenienia pierwiastków równa się ładunkowi jonu. Kation amonu. Nie wiem, na jakim stopniu utlenienia jest azot, ale wiem, że wodór jest na plus pierwszym stopniu utlenienia, więc jeden atom azotu na nieznanym stopniu utlenienia plus 4 atomy wodoru na plus pierwszym stopniu utlenienia, a to równa się ładunkowi jonu, czyli plus 1. Obliczyłam, że mój x to minus 3. Jon siarczanowy 6. Nie wiem, na jakim stopniu utlenienia jest siarka, ale tlen jest na minus drugim stopniu utlenienia. Czyli mam tu jeden atom siarki na nieznanym stopniu utlenienia plus 4 atomy tlenu na minus drugim stopniu utlenienia, co będzie równało się ładunkowi jonu, czyli minus 2. Obliczyłam, że x to 6. Zapiszmy odpowiedź. Stopnie utlenienia pierwiastków to w jonie magnezu plus 2, w jonie chlorkowym minus 1, w jonie amonu azot jest na minus trzecim, a wodór na plus pierwszym stopniu utlenienia, a w jonie siarczanowym 6 siarka jest na plus szóstym, a tlen na minus drugim stopniu utlenienia. Zapamiętaj najważniejsze. Stopień utlenienia to liczba wskazująca, ile elektronów atom danego pierwiastka traci lub zyskuje, przy założeniu, że łączy się on z innymi pierwiastkami chemicznymi wiązaniem jonowym.